No to tak. Jesteśmy na Oleśnikowej Dolinie, tak jak wspomnieliśmy. Leci czwarta doba naszego pobytu. Wyleciał amur ładny, życiówka, karp koi. No i trochę wyleciało karpi normalnych, w granicach tak 6,5 do 12,5 kg. W zeszłej nocy wyjechał karp 12,5 kg. No i co? Zademonstrujemy może, na co łapiemy. Czyli tak. Tu mamy śmierdziela, czyli wątroba ryba, RaFish. No i tu na słodko, czyli cytrus, tajniak, no i trochę kukurydzy, wiadomo. No i żeby nie było, to może pokażemy.
Tylko tutaj mamy inne opakowanie trochę. No ale tak, ale chodzi o kulki, no.
No i szprotka. No i na to piąta doba. I działamy dalej. Zobaczymy, co przyniesie następna doba.
No, połapałeś trochę ryb. Jakby nie patrzeć, z nas najwięcej. I tak ogólnie dość sporo tych ryb łapałeś.
Dwa sumy, haki rozgięte niestety. Za słabe haki miałem.